Dzisiaj spotykamy zmartwychwstałego nad Jeziorem Tyberiadzkim. Może i było tam tak wietrznie jak dzisiaj w górach, ale Jezus przychodzi ze spokojem. Pyta swoich uczniów: dzieci, macie co jeść? A gdy oni mówią, że nie, to daje im radę, która kończy się obfitym połowem. Następnie sam rozpala ognisko i prosi, aby przynieśli to, co sami złowili. Jaka dzisiaj z tego lekcja dla nas? Czego uczy nas zmartwychwstały? Nie chcę, byśmy pracowali sami, bo to nie będzie przynosiło owoców. Nie chcę pracować on sam. Chcę, abyśmy współpracowali, współtworzyli nowe królestwo. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Chrystus zmartwychwstał. Także i w górach ta radosna wiadomość dotarła i jest roznoszona po szczytach, wiatr ją niesie daleko, że Pan nasz pokonał śmierć. Alleluja!